Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj zajmiemy się zabawą kolorami. Zabawa kolorami to będzie zamiana koloru czarnego na każdy inny dowolny kolor, jaki Wam przyjdzie do głowy. Zobaczycie, jak wyedytować w tym wypadku sukienkę, następnie odpowiednie ustawienia wprowadzić, aby później dowolnie zmieniać, bawić się kolorami i dostosowywać to do tego, co byście chcieli, co Wam jest potrzebne, aby nie zostawiać koloru czarnego, tylko po prostu mieć kolory wszelakie, różne i będziecie mogli to zastosować właśnie u siebie dzięki temu tutorialowi. Oczywiście dziękuję wszystkim moim subskrybentom za to, że są tutaj ze mną, za to, że subskrybują, bo dzięki Wam to wszystko istnieje. I oczywiście, jeżeli tu jesteś, a jeszcze nie subskrybujesz, to wciśnij subskrypcję, dzwoneczek i będziesz powiadamiany o wszystkich moich filmach. A na pewno wychodzą one co tydzień w poniedziałki i masz pewność, że co tydzień będziesz miał dawkę wiedzy dotyczącą edycji zdjęć. Nie przedłużając, otwieramy Photoshopa i pokazuję Wam, jak zamienić kolor czarny na dowolnie inny kolor. Zapraszam.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów.
W tym przykładzie będę chciał zamienić kolor tej sukienki właśnie z czarnego na dowolny, jaki nam się tylko zamarzy, a później zmiana jego światła, cienia to już w zależności od tego, co sami będziemy chcieli zrobić. Na początku musimy wykonać dwie rzeczy, które właściwie nigdy nie robiłem na swoich tutorialach, a mianowicie na początku stworzymy dwie warstwy, które później nam będą służyły, ale trzeba je zrobić, żeby było łatwiej na samym początku edycji, czyli przechodzimy do warstw wypełnienia i wybieramy Levels. Tutaj, jak widzicie, pracujemy na światłach i cieniach, dlatego logicznie można by było wytłumaczyć, że to będzie nasza warstwa, która będzie odpowiadała właśnie za jasność i ciemność. I ciemność, tak, za jasne i ciemne partie tej naszej sukienki. Drugą właściwie warstwą będzie warstwa, która wypełni nasze kolory, czyli wybieramy właśnie kolor wypełniający.
I OK, na razie to zostawiamy tak jak jest i aby nam to jeszcze łatwiej było później obsłużyć, to jeżeli mamy aktywną warstwę górną, wciskamy Shift lub Ctrl, naciskamy na warstwę dolną, zostały zaznaczone dwie warstwy. Teraz zjeżdżamy tutaj na dół na ikonkę tego katalogu i tworzymy grupę. W tej chwili możemy to wyłączyć i za chwilkę będziemy z tego korzystali. Pierwszym elementem edycyjnym, jaki trzeba wykonać, to oczywiście wydzielenie samej sukienki, czyli możemy przejść tutaj do zaznaczania i Object Selection Tool, czyli zaznaczanie obiektów. Wybieramy to narzędzie i jak zobaczycie, o, teraz jesteśmy na grupie, na zdjęcie. Jak najedziemy, zaznacza nam całą osobę, a chcemy, żeby zaznaczyło nam właśnie tylko samą sukienkę. I dlatego mamy tutaj taki krzyżyczek, jak zobaczycie przy kursorze. Zjeżdżamy i musimy to ciągnąć. O, teraz się źle zaznaczyło, bo widzimy tutaj ramię nam nie weszło, trzeba jeszcze raz. O, jeszcze raz źle zaznaczyłem. Ok, zaznaczę z tej strony. O. I zaznaczamy całą sukienkę. Puszczamy klawisz i teraz, jak widzicie, mniej więcej nam to już zaznaczyło. Aby tutaj dopracować te wszystkie dziureczki, sznureczki i te inne rzeczy, wybieramy z tego samego pakietu narzędzi szybkie zaznaczanie i tutaj zobaczycie na górze mamy plus i minus, czyli możemy dodawać zaznaczenie lub ujmować zaznaczenie. Przybliżę teraz to naszą pracę i na początku dodamy zaznaczenie, bo tutaj jak widzicie mamy takie błędy, gdzie zaznaczyło nam także kolor czarny, dlatego należy to odznaczyć. I teraz biorę z minusikiem i zaznaczam te części, które nie powinny być zaznaczone. Jest to skóra modelki i tutaj nie interesują nas żadne zmiany kolorystyczne. Ok, teraz jeszcze dodamy, bo tutaj jak widać nie ma tych sznureczków wrzuconych i jako dodane do koloru. Tego trzeba to poprawić. Nie będę tutaj jakoś mocno się starał, żeby to było dokładne. Chodzi o właśnie tylko pokazanie tej zmiany kolorystycznej, ale dobrze jakby to się jakoś komponowało i wyglądało. O. Jeszcze raz minus. I jak widzicie, mamy mniej więcej już zaznaczoną tą naszą sukienkę. Nie wiem, czy jeszcze na przykład but. Nie, buty zostawimy. Niech będzie to tak, jak jest. I teraz przechodzimy do grupy. Zaznaczamy ją. Jak widzicie, jest zaznaczenie i wciskamy maskę warstwy. Pyk. Jeśli ją wciśniemy, automatycznie, jak zobaczycie, mamy zaznaczenie tylko i wyłącznie naszej sukienki. Już stała się biała, bo już działa nasza warstwa z kolorem wypełniającym. Teraz, jak rozwiniemy naszą grupę, możemy dwa razy kliknąć na kolor kryjący. Jak zobaczycie, zmienia się nam tutaj wedle tego na taki, jaki sobie ustawimy, ale jest on mocno, mocno spłaszczony. Więc zostawimy na przykład ten czerwony i zmienimy rodzaj tej warstwy z normal na kolor oczywiście. I proszę bardzo, zobaczcie, co dostajemy. Jeszcze raz możemy kliknąć. Jak zobaczycie, mamy tutaj hue, saturation i światło, czyli barwa, nasycenie i światło. O, bo tak mówię, pół po takiemu, pół po takiemu, czyli mamy barwa, nasycenie, światło i barwę mamy tutaj. O, jak przesuwamy ten suwak, to mamy barwę. Zmieniamy sobie na dowolny kolor, jaki chcemy mieć. Nasycenie mamy tutaj, o, w tą stronę, mocniej, przepraszam. Mamy z lewej do prawej, jest nasycenie w danym oczywiście momencie i światło to jest góra-dół, czyli tak przeciągając wszystkie te rzeczy mamy. Tylko jeszcze mamy nasze levelsy i po co ja je tu zrobiłem? Ok, kliknę na razie tutaj i przejdziemy jeszcze raz do właśnie warstwy levels. Tutaj mamy, jak widzicie, wykresiki i możemy rozjaśnić i przyciemnić nasz obraz. Oczywiście tony średnie także powyciągać, także jest o wiele więcej możliwości edycyjnych niż przy samym kolorze wypełniającym. Oczywiście tutaj także możemy dolnym suwakiem troszeczkę zmieniać i dostosowywać te swoje ustawienia na takie, jakie chcemy. W zależności od tego, jaki kolor użyjemy, to te ustawienia muszą się zmienić, bo zobaczcie, tutaj teraz się robi ten taki jaśniejszy, dosyć intensywny niebieski, to jednak te światło cienie się zaczynają zanikać i robi się taki płaski kolor. Dlatego wtedy warto przejść do naszej wcześniejszej warstwy i tutaj jeszcze pokombinować właśnie, żeby to wyszło jak najlepiej i widok tego też był dosyć fajny. No trzeba się pobawić po prostu. No, tutaj nie ma nic takiego, że z automatu nam wszystko ładnie zrobi, zwłaszcza jak są takie zagniecenia, cienie, to musimy to bardzo dobrze skorygować i dopasować, jeżeli właśnie chodzi o to, żeby to dobrze wyglądało. Czyli podsumowując, mamy tutaj światła, cienie i przy kolorze wypełniającym zmieniamy dowolnie nasz kolor, którym właściwie zastępujemy kolor czarny na zdjęciu. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że tą krótką poradą pomogłem wielu osobom właśnie z tym problemem. Jeśli byście chcieli zobaczyć film, który zamienia kolor biały na wszelkie inne kolory, to tutaj zapraszam, pojawi się film, w którym to wcześniej omawiałem i będziecie mogli to sobie jeszcze przećwiczyć z drugiej strony, czyli z białego w każdy inny, a tutaj mamy z czarnego też w dowolny kolor, jaki tylko chcemy. Dzięki dwóm warstwom kontrolujemy światło i kolor. Dziękuję zatem za obejrzenie i oczywiście jeśli pierwszy raz tu jesteś, to zachęcam do obejrzenia moich innych tutoriali. Pozdrawiam i życzę udanego tygodnia. Zapraszam na następny poniedziałek i następny tutorial dotyczący edycji zdjęć. Cześć!